Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Jutro poczujemy porywisty wiatr, zwłaszcza od centrum po wschód kraju. Na Bałtyku sztormowa pogoda i dlatego są wydane ostrzeżenia o tak zwanej cofce, bo północny wiatr wtłacza wodę z morza w głąb lądu, co może powodować podtopienia. Tak bliskie spotkanie wyżu z niżem zwiększa różnicę ciśnienia, dlatego będzie mocno wiało. Dodatkowo odczujemy spływ bardzo zimnego powietrza z północy, a widoczne fronty sprowadzą do nas chmury z opadami śniegu. Południe kontynentu jeszcze dość ciepłe, jak na tę porę roku, natomiast nad Rosją i środkową Europą widać duże zachmurzenie i opady śniegu. Największy mróz jutro potrzyma w ciągu dnia w Moskwie. W nocy śnieg ma padać na wschodzie, po Kaszuby i na południu kraju. Miejscami spadnie do 5 cm, a w górach 10. W czasie opadów widzialność chwilami może być ograniczona do około 600 metrów. Nad ranem mróz, największe spadki w górskich kotlinach do około minus 8 stopni. Tylko nad morzem stopień lub dwa powyżej zera. Wiatr północno-zachodni, okresami porywisty, na Bałtyku nad ranem nasili się sztorm, a wysoko w górach wiatr będzie powodował zawieje i zamiecie śnieżne. Jutro przed południem trochę jaśniejsze niebo miejscami na zachodzie kraju. Nad resztą Polski dużo chmur. Śnieg popada na północnym wschodzie po Mazowsze i środkowe Pomorze, a także w Karpatach. Poza tym bez opadów na termometrach od minus 3 do zera i będzie bardzo mocno wiało. Po południu już w wielu miejscach w Polsce ma padać śnieg. Na zachodzie i południu opady słabe, a większe na Mazurach, Warmii, po Mazowsze. Nad Zatoką Gdańską być może pojawi się burza śnieżna. Nie powinno padać na zachodzie Pomorza po ziemię lubuską. Temperatura od minus 3 do zera na Pomorzu, a nad samym morzem około 2 stopni. Przy czym wiatr odbierze nam naprawdę dużo ciepła. To północno-zachodni wiatr, często silny, porywisty, porywy możliwe do 70 km na godzinę, zwłaszcza na wschodzie, nad morzem do 80, a wysoko w górach do około 100. Ciśnienie wieczorem zacznie rosnąć. W środę w wielu miejscach pojawiać się będą opady śniegu, mocniejsze miejscami na Kaszubach i Warmii po zachodnie Mazowsze, a także na zachodzie kraju. Przy zachodniej granicy deszcz ze śniegiem i tam uważajmy nawet na gołoleć. Wiatr przeważnie północno-zachodni, silniejszy na wschodzie i południu kraju oraz w rejonie Zatoki Gdańskiej. Po nocy z kilkustopniowym mrozem, w dzień na termometrach też na ogół poniżej zera, a noc sylwestrowa z mrozem w każdym regionie, największym na Podhalu nawet 15-stopniowym. Miejscami może też popadać śnieg. W czwartek nadal wietrznie i też z opadami śniegu. Dopiero w sobotę wiatr wyraźnie się uspokoi. Do zobaczenia.